Ostatni czas jest taki, gdzie mam poczucie, że jestem w liceum i przychodzi do mnie nauczycielka z matematyki i pyta o zadanie tygodniowe, a ja mówię, że jeszcze nie, przepraszam panią, ale nie odrobiłem zadania do dzisiaj, a ona się pyta mnie, a co z tym, a co z tymi zadaniami, które wisisz za ostatnie 3 tygodnie? Czyli mam poczucie, że jestem znowu w liceum, jestem do tyłu ze wszystkim, czyli sobie nałożyłem jakiś taki tok pracy, gdzie może jest tego za dużo po prostu.
So if it's good for you, then it's good for us. We won't be the few, the few that never was. But please don't question what we've done to all the others. We now love as one, and the shiny people of Jasło say hmm, hmm. Inteligencja say hmm, hmm. Ludzie, którzy nawet nie wiedzą o tym, że jak się robi zdjęcia z flashem, to jest tak denerwujące. Chryste, mówią he, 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 he. Could I ever be down on my knees if it wasn't for your morning breeze? Well, I just don't think it's up to you.
I ja mam możliwość grać naprawdę w różnych domach kultury ze swoją kapelą albo właśnie w małych świetlicach samemu, więc tak, ja nie myślę, że Jasło jest, czy te okolice są mi bardziej bliskie niż inne, ale na pewno nie są mi obce i na pewno uwielbiam tu przyjeżdżać.
I szła zamyślona dalej środkiem stygnących alej, coś tam i... To jest taka prosta melodia. Każdy by ją napisał. <laughs> Ale nie napisali. <laughs> I słońce dawało popalić, i królewicz nadchodził z oddali, cmoknąć chciał żabkę w łapkę, lecz nie zdążył, bo wpadła w pułapkę. I tylko główka została na wierzchu, więc ją cmoknął w tę główkę bez przeszkód i królewna nie żaba w pytonie z królewiczem o kostki już tonie.
Zależało mi na tym, żeby nie poznali, no i to by się udało, więc to jest dla mnie, to jest moja spowiedź, więc tym sposobem mogę błądzić, bo dzisiaj przez półtorej godziny dostałem dużo, dużo witaminy C. No.
To kto z was, szanowni państwo, Tak ostatnio pomyślał, może puścił, nie wsadzam się, czy w kuchni, czy ale w sypialni walca. To się dotykał do rytmu walca trzech czwartych, bo przysięgam, że dzisiaj jest wtorek, to nigdy za późno.
Czego w takim razie Czesławowi życzyć na najbliższe lata?
Myślę tutaj, że tak jak każdemu zdrowia i, o Jezus, talentu do dobrych ludzi.
Tego zatem życzymy.
Dziękuję bardzo.